Ciężkie sparingi z Adrianem to była czysta przyjemność. Tyle, co my wylaliśmy tam potu i krwi i pośmialiśmy się i pokopaliśmy, to można powiedzieć, że z niejednym zawodnikiem, z którym trenuję 4 lata, nigdy tego nie miałem.
Pamiętam, jak Adrian jako 14-latek przyszedł pierwszy raz na trening do naszego klubu. Już wtedy był opanowany i oprócz doskonałego wyszkolenia sportowego bardzo dobrze u niego pracowała głowa.
No Adrian, jaki jest plan na walkę?
Plan na walkę? Plan na walkę jest prosty. Nie pozostawić decyzji sędziom. Wtedy na PKN 5 wchodziłem tak pewny siebie, że wiedziałem, że walka to jest formalność. I myślę, że tym razem będzie podobnie.